Zgaduj, zgadula. Zagadki wielkanocne. Zagadka numer 1. Myszek nie łowią, ptaszków nie jedzą. Te szare kotki, co na drzewie siedzą. Zagadka numer 2. Gdy skorupka jajka pęka, wychodzi z jajeczka. Wygląda wtedy jak mała żółciutka kuleczka. Zagadka numer 3. Mogą zaszywać się w lesie lub skakać po łące. Mogą też być czekoladowe, to z pewnością. Zagadka numer 4. Wełniane ma trzewiczki, wełniane rękawiczki.